Witajcie kochane, dzisiaj opowiem Wam, jak zabezpieczyć końcówki włosów nietłustym olejkiem i pokażę Wam Matrixa, nowy szampon i odżywkę. Zapraszam na film. Bardzo często właśnie pytacie nas, czy myć włosy przedłużane i w niektórych filmach, właśnie tak jak w dzisiejszym, pokazuję fajne nowe produkty. To są profesjonalne produkty Matrixa, które powodują, tu jest szampon i odżywka, tutaj jest w składzie olejek z awokado, bardzo włosy są mięciutkie po nich, domywa dobrze skórę głowy również i co najważniejsze, pomaga rozczesać kołtuny, czyli jeżeli włosy mamy troszkę spuszczone, skołtunione, to po tej szamponie odżywce będzie łatwiej Wam je rozczesać. Teraz krótka instrukcja mycia.
Jeśli chcesz mieć piękne włosy, to postępuj zgodnie z tymi krokami. Pamiętajmy, że mycie włosów trzeba zwrócić szczególną uwagę właśnie na skórę głowy, żeby ją dobrze domyć. Włosy przedłużane zawsze myjemy tak na stojąco, czyli nie spuszczamy głowy w dół. Delikatnie, nie możemy za bardzo też ręcznikiem pocierać i szarpać, czyli bardzo delikatnie odsączamy włosy. Potem bardzo jest ważne, żeby je dobrze dosuszyć, suszarką najlepiej. I na koniec właśnie kropelek kilka olejku, o którym Wam zaraz powiem. I ten olejek zabezpieczy końce włosów przed zniszczeniem i dzięki temu
wasze przedłużane włosy też nie będą się tak skracać, bo często jest taki problem właśnie, że pytacie, dlaczego po cyklu noszenia te włosy tak jakby się Wam skracają, po prostu wykruszają się końce, szczególnie przy blondach, ponieważ wszystkie włosy przedłużane to są już włosy rozjaśniane, farbowane, tonowane, więc one są osłabione, więc jeżeli zabezpieczycie końce, jeżeli będziecie używać produktów termoochronnych i takich olejków, to po prostu włosy nie będą Wam się wykruszać, czyli skracać. I tutaj pokazuję olejek Olaplex numer 7. Jest to naprawdę świetny produkt. Dlaczego? Dlatego, bo ten olejek możecie używać codziennie, ponieważ on nie jest w ogóle tłusty, czyli wylewamy na rękę kilka kropli i wcieramy w końce włosów. Zobaczycie naprawdę różnicę. W ogóle nie pozostawia tłustej warstwy. Jest to rewelacyjny produkt, bardzo wydajny, warto za niego troszkę więcej zapłacić. Także aby właśnie te końcówki nam się nie wykruszały, nie skracały, trzeba zwrócić uwagę właśnie na nie i właśnie przesmarować takim olejkiem, to może bardzo pomóc. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał.
Zapraszam do wypróbowania tych kosmetyków. Do włosów przedłużanych będą się one świetnie nadawały. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Jeżeli dacie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło i zapraszam również do subskrybowania naszego kanału.